Siema, tu Pewny. Co może Ci pomóc w rozwoju Twojego poczucia własnej wartości, jak również wzrost poczucia humoru, pasji do życia? Weź przykład z muzyki. Poszukaj różnych form muzyki, różnych gatunków muzycznych, zasmakuj w różnych melodiach. Może masz swój ulubiony utwór, wykonawcę, może jakaś melodia wpada Ci w ucho i to jest bardzo ważne, że muzyka może otworzyć pewne obszary w Twoim myśleniu, na które wcześniej nie zwracałeś uwagi. Możesz dostrzec coś, co przyniesie Ci dużo radości, satysfakcji, tylko właśnie dzięki temu, że codziennie posłuchasz sobie trochę muzyki. Jak będziesz słuchał tej muzyki, dojdziesz do wniosku, że jest ona dla Ciebie motorem napędowym do dalszych wyzwań, zmian w życiu. Na pozytyw. Pomyśl o tym. Pozdrawiam. Muzyka łagodzi obyczaje.